To jest mój pierwszy dzień w nowej pracy, czyli w pizzerii. Zrobię teraz tyle pizzy, ale zaraz ktoś chyba chce przyjąć zamówienie. Dzień dobry, co podać?
Ja bym poprosiła serową pizzę, tylko żeby było naprawdę dużo sera.
Tak, oczywiście już się robi. Jedna pizza serowa dla pani, ale tak naprawdę nigdy w życiu nie robiłem jeszcze żadnej pizzy. Chwila. Jak ja mam ją zrobić? Tutaj jest jakaś piwnica, obok biurko, szafa, o, kuchnia, tak! W tym miejscu na pewno robi się pizzę. Dobra, tylko jak ja mam teraz ją przyrządzić? Skoro tutaj nie ma żadnych składników, gdzie jest jakiś ser albo chociaż bułka na pizzę? Możliwe, że za dużo osób zamawiało tą pizzę i akurat nam się to skończyło, ale patrzcie, tutaj mamy przepis. Potrzebujemy najprostszą bułkę, ser i jakiś sekretny sos. W takim razie muszę zdobyć te wszystkie składniki. I nawet tutaj pisze, że świeży sos jest w piwnicy, a mi się wydaje, że piwnica była gdzieś tutaj. Halo, mógłbym tutaj wejść? No nie, potrzebuję jakiegoś klucza, ale czemu ona od razu nie jest otwarta? O, może będzie tutaj w tej szafce. Ale w tym miejscu jest aż osiem zakończeń, czyli tak może się skończyć nasza praca w tej pizzerii. Nie, ja jej nie skończę. Muszę szybko zrobić tą pizzę, bo nasza klientka się naprawdę zdenerwuje. Tutaj jest mój szef, tylko on sobie słodko śpi, a ja nie chcę go budzić, tylko gdzie może być ten klucz do piwnicy? Nie no, nie wiem, wiecie co? Zapytam się może mojego szefa, bo on na pewno będzie wiedzieć coś o kluczu. Halo, szefie? Chciałem go obudzić, ale nie dało rady. Proszę cię, wstaj, szefie! E, zaraz. A! Ten szef wyciągnął na mnie broń! I to jest pierwsze zakończenie ze zdenerwowanym szefem. Może na razie nie będziemy budzić naszego szefa, bo on jest troszeczkę zdenerwowany. I spróbujemy znaleźć inne składniki, jak na przykład jakiś ser, który dadzą nam szczury, tylko potrzebujemy Coca-Colę taką robloxową. I ta pani chyba ją ma. Przepraszam, ale muszę ci to zabrać. <laughs> Teraz ta kola jest moja, ale spokojnie, to wszystko dlatego, że chcę zrobić pizzę. Tylko zaraz, gdzie my mamy znaleźć szczura? On nam powinien dać ser w zamian za tą kolę, ale chyba coś tutaj widzę. W tym miejscu jest mała dziurka. Halo, jest ktoś tutaj? Może ten szczur się teraz pojawi. Chwileczkę, dałem mu Coca-Colę i zobaczcie, wypadł z niego ser, jak super!
Przepraszam, kiedy skończycie moją pizzę, bo zamówiłam ją już dawno.
Skończę ją jak najszybciej, tylko potrzebuję znaleźć jeszcze inne składniki. Ale może zamiast robienia pizzy po prostu dam tej pani ser. Proszę bardzo, oto nasza nowa pizza, czyli taki świeży serek.
Ale ja zamawiałam pizzę serową, fuj, to jest niedobre!
Naprawdę i dlatego zostałem zwolniony. Nie mogę popełnić tego samego błędu. Weźmy ten ser i mamy Już pierwszy składnik na naszą pizzę. Bardzo dobrze, to znaczy nie mogę jeszcze zrobić pizzy, bo tak naprawdę brakuje nam najważniejszego składnika, czyli ciasta na tą pizzę. Ale spoko, skoro mamy już ser, to tak naprawdę wystarczy, że pójdę do jakiegoś sklepu spożywczego. Wyjdę tylko na zewnątrz i czekajcie, a tam jest samolot, który we mnie uderzył, naprawdę. Skoro nie mogę wyjść na zewnątrz i nie znajdę w takim razie żadnej bułki na moją pizzę, to chyba została mi piwnica. Tam na pewno coś będzie, ale skoro również nie mogę obudzić mojego szefa, to może on będzie gdzieś pod biurkiem ten klucz, albo tutaj, a może nawet za tym obrazkiem. Ej, chwileczkę, coś tutaj widzę, na dole pod szafką, widzicie to? To jest klucz do piwnicy, jak go teraz wezmę, to udało mi się go zdobyć. Bardzo dobrze, o to właśnie chodzi. Dzięki temu kluczu mogę teraz otworzyć tą piwnicę, ale czy tu jest bezpiecznie? To troszeczkę wygląda jak w jakimś horrorze, ale chyba nic mi się nie stanie. Mamy tutaj mnóstwo składników na pizzę. Nawet ten ser. I teraz potrzebuję jednak bułki. Tylko gdzie ona może być? Nie mogę chyba wziąć bułki z tego hamburgera, a tutaj są takie pizze, ale one są za duże. Może będzie coś w lodówce? Chwila, mam to! Udało mi się znaleźć bułkę na pizzę. Tylko chwileczkę, ona jest mega zamrożona. No trudno, wystarczy, że troszeczkę ją upieczymy i wszystko powinno być w porządku. Tylko trzeba ją wsadzić do pieca i ją upiec. Ja nigdy wcześniej nie robiłem tej pizzy, więc mam nadzieję, że dobrze to zrobię. O, patrzcie na to! Nasza pizza się zaraz odmrozi, a my będziemy zadowoleni, bo pizza będzie gotowa. Ale chwileczkę, co się stanie, jak zostawię to odrobinkę dłużej? A, wszystko się spaliło! Nie, co to miało być? Już wiem przynajmniej, czego nie mogę robić. Na pewno nie możemy tego zamrożonego ciasta zostawić mega długo w piecu, ale oprócz tych dwóch składników potrzebuję jeszcze sosu. I tu są pewnie drzwi, gdzie ten sos jest ukryty, bo dla niego jest specjalna receptura. Ten sos zna tylko właściciel, tylko jak ja otworzę te drzwi? Muszę znowu znaleźć ten klucz, ale w sumie nie wiem, gdzie on jest, chociaż tutaj był jakiś obraz i patrzcie, udało nam się! Wiedziałem, że to było mega podejrzane. Otwórzmy to i mamy ten sos. Zobaczcie, on jest specjalny, taki do pizzoni. Jednak nie wiem, dlaczego ten pokój podejrzanie wygląda. A tam po prostu wezmę ten sos i a, to jest jakaś pułapka, zaraz zginiemy. To było zakończenie z pułapką. Czyli już wiem, że nie mogę tak po prostu wziąć tego sosu, bo to jest bardzo niebezpieczne. Uruchomił się jakiś mechanizm i to mnie rozwaliło. Ale może wymienię ten sos na ten serek. Co wy na to? Nie, to nie zadziałało. W takim razie nie wiem, co mogę tutaj zrobić, ale zauważyłem, że mogę podnieść takiego ananasa. I ja naprawdę próbowałem wszystkiego, żeby tylko wziąć ten sekretny sos na pizzę, ale po prostu się nie da. Może jak użyję ananasa zamiast sosu, to wszystko będzie w porządku. Tylko zapomniałem o bułce, no nie wierzę. Dobra, mam już wszystko. Najpierw potrzebujemy bułkę, potem ser i ten sekretny sos, ale my użyjemy do tego ananasa. Dlatego dajmy to szybko tutaj i od razu jak to ciasto się odmrozi, musimy je zabrać z tego pieca. A, Żeby nic się nie spaliło. Chyba takie ciasto jest w porządku. Teraz stawiamy tutaj pizzę najpierw. Dodajemy do tego sera i uwaga, jeszcze do tego ananasik. O nie, ja osobiście nie lubię pizzy z ananasem, ale wiem, że dużo osób lubi, a ta pani zamawiała pizzę z serem. Nie wiem, czy będzie zadowolona, ale proszę bardzo. Oto pizza dla pani. Mam nadzieję, że będzie smakować.
Fuj, co ty zrobiłeś? To jest pizza z ananasem, ja nie zjem tego nigdy!
No nie, serio, ale nie dało się inaczej tego zrobić. Ja już się serio poddaję. Jak ja niby mam wziąć ten sos? Może uda mi się wziąć z tej strony, albo może ta pizza to weźmie. Ja do tego sosu nie dosięgam, ale tutaj coś pisze, że można wymienić sos na ananas i nic się nie stanie. Coś mi się nie wydaje, że to tak działa. Ale weźmy tutaj ten ananas, bo jest go naprawdę dużo i zobaczmy, czy jak szybko to wymienię, to nic się nie stało. Ale super! I zobaczcie, ten sos jest taki mocny, że on nawet tak świeci. Ale w końcu będę mógł zrobić pizzę, o którą poprosiła mnie ta pani. Wow, ten sos musi być naprawdę sekretny, skoro oddaje aż tyle światła. Tylko nie zwalmy jeszcze raz tej pizzy, bo to się nie może spalić. I uwaga, dajmy tutaj ciasto, potem tak samo ser i na końcu ten świecący sos. Wow, mamy serową pizzę! Dajmy ją tej pani, nareszcie dostała swoje zamówienie. Proszę bardzo, oto najlepsza pizza dla pani.
O, miom, miom, no nareszcie, dobra pizza, ileż można było czekać?
Super, udało nam się zdobyć dobre zakończenie! Ale mnie ciekawi jeszcze jedna rzecz. Co się stanie, jeżeli zrobię tą pizzę i zamiast dla tej pani dam tą pizzę dla szczura?
Ej, co ty robisz? To ma być pizza dla mnie!
Nie obchodzi mnie to, szczurze, za to, że dostałeś serek. Ta pizza jest dla ciebie! I to jest prawdziwe zakończenie! Każdy dostał swoją pizzę i ja już więcej tutaj nie wracam. Mam dosyć, uciekam stąd, ale zapomniałem. Przecież tutaj był samolot!